T V Podkarpacie kropka P L.
Tradycyjnie w pierwszy piątek Wielkiego Postu głównymi ulicami Rzeszowa przeszła droga krzyżowa. Tysiące ludzi zgromadziło się pod krzyżem ofiar stalinizmu na placu Śreniawitów obok zamku. Każdy przyszedł ze swoją intencją.
To jedna pierwsza taka droga, wstęp do, do jakiegoś takiego odnowy, zastanowienia się, gdzie jesteśmy, dokąd podążamy. No, człowiek w tym takim codziennym życiu śpieszy się, śpieszy się, nie ma czasu jak gdyby trochę pomyśleć o tych sprawach duchowych, sprawach naszego, szczególnie naszego, co, co dalej z nami, jak to, jak to jest. Pomaga to nie tylko duchowo się podbudować, ale i, i o Polsce pomyśleć, o sprawach również świata, co w tej chwili, to co widzimy, to takie straszne rozdarcia, które jak gdyby za długo tego okresu pokoju było.
To jest dla nas wszystkich konieczne, potrzebne na zastanowieniu się nad naszym życiem, nad życiem ludzi Polski w świecie, a tym bardziej trzeba się teraz modlić o pokój na Ukrainie.
Co roku biorę udział. Od kilkunastu lat. To mnie wspomaga. Pomaga mi w życiu przetrwać trudne chwile, bardzo trudne. I, i na drugi rok też tu przyjdę.
W Drodze Krzyżowej bierzemy udział co, od kiedy powstała Droga Krzyżowa. Uważamy, że tym sposobem wyznajemy swoją wiarę. Dlatego bierzemy urlop na tą okazję, żeby uczestniczyć, jeżeli po prostu wypada praca po południu.
Wierni przeszli ulicami Chopina, Aleją Lubomirskich, trzeciego maja przez plac Farny i ulicę Sokoła, aż do kościołów Ojców Bernardynów. Tam na zakończenie została odprawiona msza święta.
T V Podkarpacie kropka P L.